Myślę, że wartości, które powinny przyświecać młodym ludziom, nie zmieniają się tak szybko jak rzeczywistość, która nas otacza. Oczywiście wszystko to, co dzieje się w dzisiejszym świecie, nie tylko tym związanym z obecną sytuacją pandemiczną, ale ogólnie w świecie dwudziestego pierwszego wieku, oczywiście determinuje życie młodych ludzi, ich wybory zawodowe, prywatne, ich podejście do rozwijania swoich umiejętności, obierania konkretnych ścieżek życiowych. Natomiast generalnie rzecz biorąc, zawsze, i tak jest chyba już od, od, od bardzo dawna, młodzi ludzie przede wszystkim to, czym powinni się kierować, to otwartość i chęć poznania świata. To jest bardzo ważne, aby będąc właśnie młodą osobą mającą, mającą duże możliwości poznawania nowych osób, poznawania nowych miejsc, kultur, obyczajów, również poznawania samych siebie, wykonując różne prace, sprawdzając się w różnych branżach. Wszystko to sprawia, że młodzi ludzie po prostu korzystając z tego wszystkiego, co ich otacza, mogą po prostu efektywnie programować swoją, swoją przyszłość, choć oczywiście wszystkiego nie można, nie można przewidzieć. Oprócz tego myślę, że to też jest taka naturalna zdolność do uczenia się, tak, aby oprócz tego poznawania świata, dotykania jego różnych aspektów, też nie zapominać o tej takiej twardej podstawie, twardej wiedzy, kompetencji, które po prostu sprawiają, że z roku na rok stają się nie tylko coraz bardziej dojrzali mentalnie, ale również przede wszystkim zyskują wiedzę, zyskują właśnie kompetencje pozwalające im z jednej strony na taki autorozwój, natomiast z drugiej strony też wpływają na to, że po prostu są coraz atrakcyjniejsi dla przyszłych pracodawców z różnych branż, z różnych profesji. I to jest, myślę, że takie właśnie dwa, dwa elementy, które każdy młody człowiek, bez względu na to, pod jaką szerokością geograficzną mieszka, powinien mieć na uwadze. Ja myślę, że każdy młody lider, jeżeli już tym liderem de facto się, de facto się stał, co też jest pewnie elementem pewnego procesu, przede wszystkim powinien wykazywać się otwartością na rozmowę, na dialog z różnymi ludźmi, o różnych poglądach, o różnej też podejściu do, do życia. To jest bardzo ważne, aby umieć właśnie koncentrować i skupiać wokół siebie ludzi różnych, bo to też pokazuje Bardzo łatwo, czy dany lider jest osobą charyzmatyczną, czyli potrafi, nawet jeżeli nie ze wszystkimi się zgadza, jednak wokół pewnych wspólnych misji, wokół pewnych wspólnych celów, interesów jednoczyć, jednoczyć ludzi. I myślę, że to jest bardzo ważne, właśnie umiejętność też rozmawiania, komunikowania się w różnej formie, bo ta komunikacja nie zawsze jest taka bezpośrednia, taka jak w tym momencie mówię do Państwa, ale często to jest komunikacja już w tym momencie zdalna, często jest to komunikacja w formie pisemnej. Wszędzie tam warto pokazać, że mówi się faktycznie do tego drugiego człowieka i jest się, przekazując swoje argumenty, jednocześnie otwartym na, na ich. Ja myślę też, że próbując tak sięgać do trochę własnej historii, kiedy też w ostatnich latach została mi powierzona bardzo odpowiedzialna funkcja tutaj wspierania i rozwoju jednego z największych programów edukacji finansowej w Europie, Bankowcy dla Edukacji, który jest realizowany przez Warszawski Instytut Bankowości, to właśnie taka otwartość i taka umiejętność rozmowy z drugim człowiekiem, to po pierwsze, a po drugie też jednak korzystanie z doświadczeń, które mimo młodego wieku starałem się od najmłodszych lat gromadzić. To przede wszystkim doświadczenie działalności w wszelkiego rodzaju organizacjach studenckich. To jest bardzo ważne, aby nawet można to już tak naprawdę zacząć na etapie szkoły podstawowej, kiedy angażujemy się, nie wiem, w samorząd szkolny, potem właśnie w szkole średniej, czy, czy już potem na studiach, gdzie tych możliwości aktywności i takiego rozwoju swoich kompetencji jest coraz więcej, bo to też pokazuje przyszłym pracodawcom, że jesteśmy ludźmi, którzy chcą działać, nawet nie zawsze otrzymują za to przecież wynagrodzenie, a jednak poświęcają swój wolny czas, poświęcają swoją energię na to, żeby coś dla kogoś po prostu zrobić, żeby komuś żyło się łatwiej, lepiej, przyjemniej. I myślę, że to jest też właśnie bardzo ważne, aby od najmłodszych lat, od takiego momentu, kiedy już jesteśmy gdzieś tam świadomi swojego życia, jednak starać się robić też coś, coś dla innych, bo wtedy po prostu tych możliwości z roku na rok będzie, będzie coraz więcej, a też nasi przyszli pracodawcy będą widzieć w nas osoby proaktywne, osoby kreatywne, osoby, które nie boją się działać, nie boją się komunikować z otoczeniem i to myślę, że z punktu widzenia biznesu, ale też ogólnie całej przestrzeni publicznej jest bardzo ważne, aby takich ludzi młodych pojawiało się jak najwięcej, bo to też będzie dawało w porozumieniu oczywiście i w ścisłej współpracy z tymi osobami o większym doświadczeniu taką naturalną ciągłość rozwoju, mówiąc górnolotnie, całego naszego, naszego świata, ale nawet sięgając tutaj do, do własnych przykładów, najpierw swojej szkoły, uczelni, może miasta, potem kraju, kontynentu, no i właśnie na końcu, na końcu świata.
Jubileusz porozumień sierpniowych, który w tym roku obchodzimy, mimo młodego wieku również dla mnie jest dosyć szczególny w tym znaczeniu, że jestem szczęśliwym reprezentantem rocznika osiemdziesiątego dziewiątego, a więc rocznika, w którym, jak Państwo wiecie, doszło do porozumień Okrągłego Stołu w Polsce, które było tak naprawdę przykładem dla nie tylko dla Europy, ale dla świata, w jaki sposób można w pokojowy sposób spróbować zbudować nową, lepszą rzeczywistość. Więc też wątek solidarności i w ogóle solidarność jako taka wartość jest dla osób z mojego pokolenia bardzo ważna i bardzo bliska. Ja myślę, że nie ma lepszych i nie ma gorszych czasów dla bycia solidarnym. Solidarność to jest tak naprawdę coś, co powinno na nam przyświecać zawsze, bez względu na to, czy akurat mierzymy się z, z trudniejszymi momentami, tak jak obecnie w związku z sytuacją pandemiczną, czy mamy tak zwany okres względnego, względnego spokoju w kraju, na kontynencie czy, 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 czy na świecie. Natomiast absolutnie warto być solidarnym, natomiast w tej solidarności trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że ta solidarność nie może być wybiórcza, nie powinna być wybiórcza, to znaczy my nie powinniśmy wybierać sobie nie wiem, grup, dla których warto być solidarnym, czy z którymi chcemy tą solidarność odczuwać, a tych, z którymi się na przykład z różnych względów nie zgadzamy, takich, takich wartości jak solidarność nie, nie wspierać. Warto być solidarnym zawsze, warto być solidarnym z możliwie szerokim, szeroką grupą naszych, naszych partnerów, czy biznesowych, czy społecznych, czy, czy życiowych, bo to myślę, że będzie sprawiało i, i, wnosi, i wznosiło nasz potencjał taki społeczny na, na wyższy poziom po prostu. I tutaj myślę, że nie tylko w, w obliczu takiej dostojnej rocznicy jak, jak w tym roku, ale generalnie na co dzień warto o tej solidarności pamiętać, zwłaszcza wśród osób młodych, bo to tak naprawdę państwo, państwa pokolenie, moje pokolenie są tymi pokoleniami, które będą decydować już za jakiś czas o tym, jak będzie wyglądała nasza rzeczywistość. I jeżeli nie będziemy umieli się porozumieć wokół pewnych wspólnych spraw, właśnie nie będziemy umieli być solidarni względem siebie, względem, względem swoich ważnych wartości, no to po prostu będzie nam się żyło trudniej. Natomiast ja wierzę, że gdzieś tam będziemy umieli wyciągnąć wnioski z pewnych niepowodzeń starszego pokolenia. Nie we wszystkim udało się dotychczas porozumieć i tutaj myślę, że warto, abyśmy właśnie korzystając z doświadczeń tych starszych, bardziej doświadczonych osób, po prostu programować tą naszą rzeczywistość na, na lepszą.
Myślę, że sytuacja wynikająca z pojawienia się koronawirusa, z tej sytuacji pandemicznej, to jest na pewno jedno wielkie wyzwanie dla, dla całego świata, bo tutaj nie ma się, nie, nie ma się co oszukiwać, że to nas nie dotyczy. Mówię nas, ludzi młodych, ponieważ tak naprawdę właśnie ludzi młodych dotyczy to, wydaje mi się, że w sposób największy. Z jednej strony oczywiście jest potężne wyzwanie takie bieżące związane z tym, że po prostu e, sytuacja gospodarcza, sytuacja społeczna w, w różnych gospodarkach światowych się bardzo dynamicznie zmieni. E, Na takim gruncie bardzo lokalnym wiemy, że wielu młodych ludzi w ostatnich miesiącach straciło źródło utrzymania, jednak też dosięgnęły ich te skutki gospodarcze. Z drugiej zaś strony to, to, to też wielka szansa dla, dla młodych ludzi. Ta rzeczywistość będzie wyglądała inaczej. Tutaj wszystkie te umiejętności, z jednej strony cyfrowe, umiejętności odnalezienia się w tym, w tym nowym porządku świata będą bardzo ważne. Z drugiej strony wszelkiego rodzaju postawy przedsiębiorcze, czyli jeżeli będziemy potrafili w tej nowej rzeczywistości zaproponować rozwiązania, które będą służyły, służyły większej grupie osób i będą służyły też potencjałowi gospodarczemu, no to tutaj na pewno będziemy, będziemy zwycięskimi. Także wydaje mi się, że tutaj ten wątek przede wszystkim po pierwsze właśnie rynku pracy, po drugie też takiej postawy proaktywnej, przedsiębiorczości w przypadku młodego pokolenia będzie, będzie wskazywał na to, że, że po prostu opanujemy tą sytuację i, i, i kolejne lata będą, będą dla młodych ludzi, ludzi łatwiejsze, choć na pewno też, jeżeli miałbym dodać taki trzeci element, to na pewno samokształcenie, tak? Tutaj rozwijanie wiedzy, rozwijanie wykształcenia, również w tych nowych, w nowych kierunkach. Mamy do czynienia z już postępującą tą cyfryzacją gospodarki, z procesem elektronifikacji większości, większości usług, czy w domenie publicznej, czy w domenie, domenie prywatnej. To wszystko jest, jest szansą dla, dla młodych ludzi, natomiast to też nie jest tak, że, że wszystko przyjdzie samo do nas. Trzeba pamiętać o tej właśnie proaktywności i o tym, aby postawić przede wszystkim właśnie na, na rozwój. I tutaj myślę wtedy, że, że te kolejne lata wspólnymi siłami, łącząc ten potencjał, energię młodych ludzi z doświadczeniem osób bardziej doświadczonych, przyniosą nam, przyniosą nam po prostu dobre czasy i, i szansę na to, aby z efektami tego, co nas spotkało w tym roku, jeżeli chodzi o pandemię, po prostu wygrać.